Wow, powiem wam, że stres to jest taki dziad zasrany. Co to potrafi zrobić z człowiekiem? Na takiej zasadzie, że wiesz, jesteś pewny, jeździsz i tymi motorkami, jeździsz na B, zrobiłeś milion tych egzaminów i chłopie siadasz przed, umówmy się, bzdurnym egzaminem. Uważam, że praktyka jest trudna. I siadasz przed bzdurnym egzaminem, który w zasadzie trwa sześć, siedem czy dziesięć minut, bo no nie sądzę, żeby ktoś zrobił to w dwadzieścia pięć minut. I słuchajcie, siadam i, i czuję po prostu, bo tak trochę to inaczej wygląda. Troszeczkę, niedużo. Są te same pytania potem wylosowane. Chłopie, ciśnienie tak. Dopiero w połowie egzaminu mi ten... A wiecie, jak jest w stresie? W stresie ci się wydaje, że to, co wiesz, to może nie wiesz, ale musisz właśnie działać instynktownie, tak? Czyli jakby odruchowo. No i to jest akurat dobre do tego, że masz czas, bo no wiesz, na ulicy nie masz <laughs> czasu się zastanawiać, musisz podjąć tę decyzję. Generalnie wiecie, stres to jest coś strasznego yy, i panowanie nad nim jest tak istotne i w ogóle, żeby w życiu mieć stres, żeby potrafić sobie z nim radzić, dlatego odwołam się tutaj, no bezstresowe wychowanie, wiecie, trzeba szukać środka, bo jak ktoś sobie nie potrafi poradzić ze stresem, to wieloma, z wieloma sytuacjami w życiu sobie nie poradzi. Zdałem! <laughs> Zdałem! I to słuchajcie, byłem w szoku, bo ja w połowie myślałem, Boże, tamte chyba źle dwa odpowiedziałem. Ja mówię, kurwa, już nie mogę się pomylić. Zdałem i to jeszcze sto procent w sensie pozytywny. No zeszło, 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 no bo jednak, no, no co tu dużo gadać, jest to egzamin państwowy, jaki by on nie był, to się człowiek stresuje. Zdałem, także lecimy dalej, już zaraz jazdy, mam nadzieję jak najszybciej. No i lecimy z tematem, będziemy relacjonować.